Siema, to Filip, a to kolejny filmik na moim kanale. Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a wy się znajdujecie na kanale Filip i telewizjacom F J. Tu odcinki, jak wiecie, nie pojawiały się dawno, ale co wyszedł ten kanał, to dlatego, widzowie, że po prostu w tym kanale nie, nie ma takich typowych odcinków jak, jak na kanale Gry Kamila i Filipa K I. Jak po prostu farminga odcinki były, oczywiście ten kanał był stworzony dwa lata temu, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. A dokładnie był stworzony trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Naprawdę, widzowie, dawno. Tylko, widzowie, wracam na kanał, tutaj odcinki z Stumble Guysa, albo po prostu takie odcinki z gier. Też, powiem, subskrybujcie kanał. Bo oczywiście nagrywałem też takie odcinki jak trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, część trzecia. Takie odcinki były z Nachanem. Potem za pierwszym na kanał do tym filmem, to był jakieś, nie wiem, taki tutaj kanał istnieje jeszcze, ten kanał, bo już nawet nie wiem, no link opisu nie ma, więc totalnie, widzowie, nie wiem, trzy widoki, wyświetlenia, więc subskrybujcie, tutaj wyjdzie więcej odcinków. A chyba, bo ja widzicie teraz na ekranie, jesteśmy w Stumble Guysie. Dawno oczywiście w Stumble Guysa nie grałem, bo ja w ogóle, czekajcie, tylko trochę cisza. Ja w ogóle nie, dawno nie Stumble Guysa nie grałem, tylko że ja, ja zawsze jak widzowie nie nagrałem tych odcinków, o, o, kurde, była legenda, nie? Ale mam jakiegoś nowego skina w ogóle, tego skina, widzowie, jeszcze nie widziałem. A legenda by prawie była, widzowie. Tu, jest tak już, właśnie, widzowie, jak chcieliśmy mieć jakieś zgrebka z, Roblox, nie? To się subskrybujcie, bo może taki odcinek będzie, nie? Z Robloxa, właśnie tam widzicie, mam tutaj tam parę takich rzeczy. Czy nagrałem na telefonie, bo na komputerze słabą jakość na razie, nie mam nowego laptopa, to będę musiał z telefonu. No i co, będziemy się widzę pogodzić z tym, no. Ale okej, graj. Zobaczymy oczywiście, widzowie, jaką nam gierkę oczywiście tutaj wybierze. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem i łapkę w górę, żeby nie minął was za ten film. A ten kanał, odcinki bym chciał, żeby były codziennie, ale to wakacje będą codziennie, rozumiecie? Wakacje będą codzienne odcinki na tym kanale, tylko że to jest po prostu mój kanał. Mój kanał tu oczywiście był kiedyś film, ja się kontra F J, czy tu już przegrywałem jakieś kontry, nie wiem, o co chodziło. Ale teraz oczywiście jest kanał Nowa czy motor w tle, jakaś już motoryzacja to była, jakiś gamer, jaki na jestem chory. Odcinek pierwszy potem nagraliśmy. Naprawdę to potem było dawno, bo tam rok temu, czyli dwa lata. Pisał, piszę, że rok temu, ale to jak dwa tysiące dwudziesty czwarty to już liczę, widzowie, żeby, no wiecie, widzowie, żeby dwa lata minęło. Bo już właśnie, widzowie, jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Nawet nie wiem, czy w tym roku jakiś film był. Tak myślę, że był jakiś film tutaj w tym roku jeszcze, więc... Czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Oj.
O, no i spadłem, bo widzę, przenikłem, no. Jakby tutaj nie widać, że widzę, przenikam, nie? Oj, o dobra. Nam chyba się widzowie udaje. Tutaj trzeba widzę skoczyć. Dobra. Idziemy. Dobra, jestem widzowie jako pierwszy do mety weszliśmy. Tak naprawdę jest dobrze. Jestem widzowie jako pierwszy już widzę w mecie, nie? Julia Gui jakieś siedem, nie wiem, znaczy jak ja widzowie na szybciej chyba udaje, nie? Oczywiście was zapraszam na kanał vlogowy, Filipie Vlogi F J, bo założyłem wiecie kanał vlogowy, tam odcinki są vlogowe, wakacje będą odcinki vlogowe. Rozumiecie, w wakacje będą odcinki prawie codziennie vlogi, tylko będzie po prostu cieplej. Dobra, niech sobie pójdą. Ja się, ja się oczywiście nie spieszę. To sobie rzucę bananka. No niestety widzowie się nie udało. <clears throat> Dzisiaj taki odcinek taki, wiecie, widzę, bo się nagrywa długie odcinki, to nie mam weryfikacji. Oczywiście polecam na mój TikTok. Moje tylko po prostu będą odcinki, oczywiście no, trzeba właśnie widzę wyrzucić odcinki na TikToka, oczywiście nowego TikToka. A po prostu na Filip, nie, na Filip Beszkowski chyba nie będę tego wrzucał, bo to jest inny TikTok. A ja myślę, że założę sobie nowego TikToka, widzowie. I będę już wszystkie odcinki są właśnie na, na tym kanale, na TikToka tamtego, nie? Jakby tu wrzucał i tam. No wiecie, byłem ostatni, jestem jako drugi. Proste. Bo wiecie, widzowie, tutaj naprawdę fajne są odcinki, takie, na przykład takie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nawet. Jakiś błąd wystąpi, poczekajcie. Dobra. No co jest? Widzowie, jeszcze raz, to się prze... O, jest. Na przykład, nie? Dobra. Gramy. Więc... Oj. No jeżeli tak widzę, <clears throat> przegrałem, bo ktoś oczywiście widzowie jest pierwszy. Więc i tak to widzę prze, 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 przegramy. No. Kurde, no i jeszcze te dinozaury biją, czekajcie. Tutaj. Tutaj.
Mówicie? <clears throat> I jakby on widzę był z tyłu. No dupa, to ja zrobiłem, dobra, idź, idź, idź. Może widzę, ma... Mamy szansę wygrać! Jest! Czyli widzowie, takie właśnie wygraliśmy. Jak ja mówiłem, lepiej się widzowie nie spieszyć, bo jak się spieszycie, przegrywacie. A jak się widzowie nie spieszycie, wygrywacie. Po prostu... Ja widzowie myślałem, że w grze przegram, bo byłem widzowie ostatni w ogóle, nie? I wygrałem. Bo tamty chyba się widzowie pospieszył i wygrałem. Dlatego widzowie, jak kiedyś jakieś gry grać, to widzowie nie spieszcie się. Bo to nie pomaga, to po prostu widzowie denerwuje widzowie ludzi, nie? Jak ktoś się właśnie widzowie spieszy. Oj, poczekajcie. Dlatego widzowie, lepiej się widzowie nie spieszyć, bo przegracie, powiem. Widzicie, ja mam widzowie już koronek czterdzieści dziewięć, bo wygrałem. Gdy się nie spieszyłem, bo tak właśnie trzeba widzowie robić. Nie wolno trzeba się widzowie spieszyć, bo to tylko denerwuje ludzi, nie? <laughs> I potem oczywiście widzowie prze przegrywacie, nie? Jakieś błędu. No i lepiej widzowie się nie spieszyć. Oj, woda spadła. Dobra. Mam jeszcze wodę, że trzeba dużo pić. No, no jakiś kod błędu nie mogę tego otworzyć, widzowie. Przecież internet. Nie wiem, o to widzowie chodzi. Wy macie takie, takie też widzowie problemy, że możecie widzowie to, to kliknąć. No patrzcie, ma, mam tu właśnie takie coś. Nie, to widzicie? No, no i patrz, no. Klikam to, nie? No i no nic się widzowie nie dzieje. Nie wiem dlaczego. Tutaj dzieje, ale tutaj jak to kliknę, tu kliknę i tu kliknę, to już... Nie, nie wiem widzowie o co chodzi. Dobra, widzowie, nie wiem o co chodzi, ale mam to w dupie. Tak widzowie, dzisiaj ja się wami oczywiście teraz pożegnam. A jeśli chcecie więcej takich odcinków, to subskrybujcie kanał. I pamiętajcie, że lepiej się widzowie nie spieszyć, bo jak się oczywiście widzowie spieszycie, To przegrywacie. Takie oczywiście, takie zasady. Dobra, do zobaczenia. A jeśli po prostu założyć sobie własnego TikToka, właśnie Filip i telewizjacom F J, to oczywiście subskrybujcie, wam powiem, taki TikTok bym zrobił. I tam tylko dam odcinki, które są na YouTubie, na tym właśnie kanale. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!